Zanim nadejdzie mróz i śnieg, wsiądę do Forda, wrzucę pierwszy bieg. Szpadel detektor to najlepszy lek na cały ten XXI wiek. Mam swoją ekipę, wszyscy ze mną mają rację. Państwo się z nami nie zgadza, jebać taką demokrację.
Oto pole kukurydzy, z którego była, nie wiem, przedostatnia srebrna moneta. Trochę je przejechali. Jak widzicie, powoli słońce zachodzi, ale małą godzinkę mam. Trzymajcie kciuki. No, 54, nie liczę na nic ciekawego, ale jak to zawsze bywa, pierwszy sygnał staramy się nagrać i mamy kawałek aluminium. Jeszcze sprawdźmy, czy to na pewno to. Tak jest. Blaszki, co widzieliście? To mam na razie jeszcze takie żelazne kółko, nic ciekawego. Ale ogólnie nie ma sygnałów, nie? Nie wiem, co jest, ale ciężko się kopie, ujeżdżone sygnały dziadowskie. Ale coś musimy nagrać, nie? Ała. No, buty trochę nie za bardzo dzisiaj wziąłem. Chyba ta kukurydza to jest porażka, nie? Ciekawe, czy to będzie coś ciekawego. Okej, już wyszło. Bez jaj, takie gówno. Masakra. Kawałek niczego. No nic, szukamy dalej. 50. Nie wiem, czy nawet nie tak płytko, że nie muszę kopać.
No, tak płytko. Ale nie zmienia to faktu, że jest to dziadostwo. Oj. 40 minut może zostało, a tu nic nie wychodzi. Często pytacie się mnie, żartowałem. Następny sygnał, ale dość mocny, także raczej wielki kawał melinium niż coś fajnego. Ale jest tak bardzo mało sygnałów, bieda, że pomyślałem, że włączę się nawet przy takim niepewnym sygnale. Ta da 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 da. Lipton. Mam znowu taką 90. Taki sygnał słyszę, jeszcze jakby był taki trochę bardziej czysty. Od razu adrenalina skacze, bo to mogłoby być coś fajnego. Ale tu będzie raczej kawał puszki. Tym bardziej po głębokości już słyszę, że raczej będzie coś większego. A może? O kurczę, patrzcie, beka, co? 90, czyli fajnie, bo to by mogło być srebro, ale będzie to amelinium. Ale jaki stan fajny. No, stan będzie kozak. No, czyli nie będzie bez monetki. Kształt się zgadza, kolor też. Szkoda, że materiał, z jakiej jest wykonana monetka, się nie zgadza, no ale nie ma co narzekać. 50 fenigów, Republika Weimarska. Serce zabiło mocniej, o to w tym chodzi, nie? Dobra, jeszcze 3 i do domu. Całkiem nieźle. Około 65, krótki sygnał. Mogę się naturalnie mylić, nie? Może to być równie dobry kawałek amelinium. I tak też jest. No ale lepiej się 3 razy włączyć przy aluminium, niż raz się nie włączyć przy monetce. Patrzcie, szachmat. Znalazłem dużo plomb w moim życiu, ale takiej mikro, mikro jeszcze nie. Na pewno od amfetaminy. Taki żarcik. Słuchajcie, mam drugą monetę, ale z takim zajazdem, żebym powiedział, że to pół monety. Cynkowa, nie? Jak zawsze na tym polu.
No ale niby druga, zobaczymy. Mam jeszcze dosłownie 8 minut. Ale bym wam dupy nie truł jakąś plombą, ale przez to, że jest taki Lipton dzisiaj, to i plombę zobaczycie. Tam mam auto, czyli już idę w stronę auta. Ewidentnie dzisiaj mamy dzień plomby. Żeby jeszcze jakaś ładna była, to same dziadostwo. Słuchajcie, to już jest ostatni sygnał przy samym aucie. Na samym początku pola. Bardzo, bardzo mocny, także daje, że to będzie kawał puszki aluminiowej albo coś takiego. Raczej nic ciekawego. Stwierdziłem, że jeszcze się nagram. Albo łuska może? Nie, łuska by bardziej przerywała. To udaje coś fajnego. Aż tak głęboko, okej. Dobry znak, znaczy, że może być coś małego. Ta łopata jest jednak troszkę za mała. Może bardziej w tą stronę. O. 87 bije. Ładnie. I nie skacze, ale no tak jak myślałem. Coś od czegoś, nic fajnego. Ale byliście przy ostatnim sygnale Alive. Idę, może jeszcze wam. Jeszcze mam 5 minut, to wam pokażę, co się udało znaleźć, w sensie ile śmieci. O Boże, tu jakiś wielki sygnał. Nie wiem, czy mi się chce go kopać. Tu jest tak ubite. Może być lemierz od pługa. Choćby wyszło. Okej.
Doch nie takie wielkie. Okej. Jakaś zakrętka. No nieźle. Nie spodziewałem się, że to będzie jednak coś takiego. Tytułem podsumowania tu macie śmieci. Jak na godzinkę oczywiście te tubki to jest mistrzostwo świata, nie? Tu to dokładnie bije takie dziadostwo. A tutaj macie teraz ten dekel. Kiedyś go wyczyszczę może. Highlight, czyli 50 fenigów. Parę tych. O, jeszcze mi się udało. Nie nagrywałem kuleczki znaleźć. Parę plomb. No ale ogólnie, tak jak mówiłem, Lipton. Czas do domu, trzymajcie się.